Cześć, cześć, cześć. Witam Was serdecznie, mówi Ania. Witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Jak już wszyscy wiemy, jest styczeń i to jest... Yy, I właśnie zabieram się za kolejną tygodniówkę, drugą yy, styczniową w moim nowym planerze. Jak wiecie, zdecydowałam się jednak na nowy planer. Wszystko wyjaśniłam w poprzednim filmie. I mój styczeń jest taki. A właśnie, zapomniałam powiedzieć, że Bura też wita i demonstruje tutaj duże niezadowolenie, że nie może leżeć w tym miejscu. Kicia. Więc jak widzicie, tak wygląda mój mm, styczeń. Jest w takim, powiedziałabym, klimacie vintage, być może vintage kawa podróż, ponieważ takie naklejki mam. Z poprzedniego roku widać jest cały czas Dutch Door w bardzo podobnej formie, czyli takiej kliszy, oraz na razie kontynuuję y, tworzenie takiej rameczki wokół tygodniówki, bo mi się podoba. Więc żeby tutaj nie przedłużać, bo będziemy szli w tą stronę. Hmm. Tak głaszczę ten planer, ale on taki płaściutki jest. I muszę powiedzieć, że to jest duża różnica, bo tamten już się zrobił tak niemiłosiernie gruby, że po prostu ciężko jest z nim cokolwiek zrobić. Pisać się jeszcze od biedy da, ale o, ogarnąć jakąś kompozycję, tutaj ułożyć to, ba, zrobić zdjęcie, kiedy tutaj wszystko jest takie góry, doły, to nie jest takie proste. Dobrze, tutaj mam moje naklejki. Na przykład, no ja tutaj widziałam. O, bo jak pamiętacie, jest tutaj kawa jako motyw z, tych zakładeczek. Zastanawiam się, damy ten sam. Czy ja wiem, że to nie ma dużego znaczenia, ale mam, mam taśmy, nie zawaham się ich użyć. Wszystkie są co prawda skomponowane w poziomie, ale będziemy używać różnych taśm. Jak tam w nowym roku się czujecie?
Stycznie gotowe w planerach, czy też po prostu idziecie na żywioł. Dobrze, ja teraz muszę teraz to rozplanować, bo tu nie są cztery, które łatwo jest rozplanować, tylko pięć. Więc tak. Trzy. Dobra. To ja go, to ja go tutaj dam. Patrzę za ołówkiem, który by mi się tu bardzo przydał i jest tutaj nawet. Dobrze. To troszkę za duże jest, bo jednak szanujmy tutaj, to ma być miejsce do pisania. Po czym wzięłam podobnie dużą naklejkę. Ale ona fajnie wygląda, podoba mi się. Kiciuś, tylko będę musiał się troszkę tu przesunąć. Więc dajcie znać, jak tam wasza mentalna gotowość do nowego roku, bo wiem, że pierwszy tydzień, nie wiem jak u was, ale u mnie akurat wyszedł taki mocno urlopowy, ponieważ chłopcy mają wolne te dni wszystkie i jeszcze do siódmego, czyli tak naprawdę dużą część tego tygodnia. Mąż także ma wolne, bo wziął urlop. I efekt tego jest taki, że po prostu żyjemy zupełnie takim, nie, nie, nie wchodzimy zupełnie w taki normalny pracowy, pracowo-szkolny rytm, tylko no, urlopujemy się wszyscy. Widzicie, ja tutaj muszę coś przykleić. Nie chciałabym przykleić ciebie. Tutaj. Tu, tamtą taśmę.
Jak tam pogoda u Was? Zimowo czy błotniście? Dajcie znać. Więc jak, jak się czujecie w nowym roku? Patrzę, czy tutaj nie wychodzę z kadru, ale staram się tego nie robić, ale jak wiadomo, nie jest to takie proste, jak się ucieka tutaj i kradnie miejsce kosztem, znaczy, żeby kot tutaj miał dobrze. Nie wiem, czy nie dałam tutaj troszkę za dużo. Kicie, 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 nie, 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 nie. Tu są nożyczki. Nożyczki nie są bezpieczne. Ani dla kota, ani dla dzieci. Hmm. Jest ok. Kicia. Więc nowy zeszyt ma w sobie też taką pierwotną świeżość. Muszę powiedzieć, że bardzo przyjemnie się go tutaj użytkuje. Znaczy użytkuję. W nim tworzę, bo ja jeszcze jestem troszkę przed styczniem, więc nie użytkuję. To zresztą widać, że jest wszystko puste. Dobra, rameczka. Mogę trochę się przesunąć chwilowo. Bez kociej asysty ani rusz. Dobra. Nie no. <laughs> No kicia. No i widzicie. Mam nie robić.
Gdzie, gdzie? Muszę troszkę prze-, przenieść tutaj, o, o, tu. To jest bardzo dobre miejsce dla kota, niekoniecznie na zeszycie. Jest zła, że nie, nie pozwoliłam jej tu leżeć. Proszę się nie obawiać, ona się faktycznie kłaczy, ale futra nadal ma dużo, nie wiem. To powinnam była wcześniej wytrzeć, no ale nie wytarłam. Dobrze. Tak mniej więcej to wygląda. Już tutaj mogę jeszcze poprawić takie drobiażdżki. Góra jest bardzo niezadowolona, że nie może leżeć tam, gdzie chce. Jak, jak to w ogóle może być, że kot nie leży tam, gdzie w centrum uwagi? No ale nie, kot nie leży w centrum uwagi, kot je, chociaż kot i tak jest w centrum uwagi.
No i tygodniówka, która nie jest niczym nowym względem roku poprzedniego, ale skoro coś działa, to nie ruszamy, prawda? Mam tutaj troszkę inną kompozycję niż w poprzednim tygodniu, bo, no bo tak. Tak, tutaj jakichś drobnych naklejek szukamy, ale oczywiście drobnych to specjalnie nie będzie. Co najwyżej będzie można je poprzepoławiać. Ta jest ładna. Może jakieś kwiatowe. To też pójdzie częściowo. To znaczy to też pójdzie do przepołowienia. No i nasze dniówki. One są takie lekko przezroczyste, więc siłą rzeczy nie będę ich naklejać na czymś.
Kicia, masz tu miejsce obok mnie i powinno ci ono wystarczyć. Nie uprawiasz mi tu dominacji. Ja wiem, że ty tutaj musisz pokazać, że to ty tutaj jesteś najważniejsza, ale spoko. Nie, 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 nie. Tu, na bok. Nie kłaczymy mi do kawy. Dokładnie ogon był nad kawą. Gdzie to tutaj dać? Może tu? Troszkę tak na, nałożę na tą naklejkę. Tak się zastanawiam, bo troszkę mi przeszkadza, że to koło jest zasłonięte. Mam gdzieś tutaj nożyk taki w długopisie. Tylko nie mam jeszcze wyczucia do niego, żeby to tutaj obciąć. Zastanawiam się, czy to robić tutaj, czy, czy teraz, czy jednak sobie poczekać. Kicia, no. Jak jeszcze mi wszystko zasłaniasz, to tym bardziej nie jestem w stanie tego zrobić. Czy, czy da się to odkleić teraz? Ten kawałek. No, mniej więcej o taki efekt mi chodziło. Kicia. Żeby ona jeszcze siadała mi na kolanach, ale nie, ona musi siedzieć tutaj, a nie na kolanach. Bo na kolanach byłoby spokojnie.
Jeszcze trzeba manula jakiegoś tutaj umieścić. Tu jest jeden manul, ale chyba chciałabym troszkę mniejszego. Możemy dać tego. Chociaż nie, ten miał być na tłusty czwartek. <laughs> Tudzież tydzień z tłustym czwartkiem. Ale oczywiście wytnę manula. To tutaj też dam. Kocie, tobie naprawdę było na tym wygodnie? Tutaj mi jakiejś drobnej ozdoby brakuje, ale chyba nie mam tak drobniutkich naklejek. Patrzę jeszcze, czy tutaj nie mogę czegoś dorzucić. Księżyce takie ładne, ale one nie pasują mi tutaj. Księżyce jako motyw też są bardzo wdzięczne. Mogę dać kota.
Też może oby obciąć białą obwódkę. No i słuchajcie, tak mogę powiedzieć, że już wygląda to całkiem sensownie. Mam takie naklejki, może faktycznie one by tu mi pasowały. W sumie te złote jak najbardziej. Nie wiem, czy to się będzie trzymać, jak to się będzie zachowywać, bo to maleństwo jest straszne. No ale zobaczymy. Ojku, przepraszam kocie, ale muszę, bo tutaj w ogóle nie mam jak do tego podejść i przykleić. Kicia, nie, sio, tu masz dużo miejsca. Okay. Wygląda to fajnie, ale ciekawe jestem, czy się będzie trzymać. I chyba teraz wystarczy. Zostało nam tylko potuszować ewentualnie jakiś drobny stempel. I to będzie już. Wolę coś bardziej klasycznego.
Potuszowane. Kilka drobnych stempelków. I to będzie już. Tak myślę, żeby nie mnożyć tutaj mm, niczego ponad wszelką potrzebę. To jednak ma być użytkowe i muszę powiedzieć, że mi się podoba. Tak wygląda. Wyjątkowo, jak widać, tygo-, tydzień jest od, nie od początku, no ale, ale, że tak powiem, mam te numerki. No i nie zawahałam się, jak widać, ich użyć. Więc słuchajcie, tak wygląda druga tygodniówka, no bo ta może taka niezbyt pełna, ale, no ale jest. W moim planerze na styczeń jest, jak widać, klimaty vintage z kawą. No, czyli tak spoko, normalnie. Słuchajcie, dajcie znać, jak Wam się podoba, co macie w styczniach, jak w ogóle się odnajdujecie w nowym roku, pod względem pogody, nastroju, hmm, ogólnie wszystkiego. Słuchajcie, bardzo Wam dziękuję za uwagę, za przemiłe komentarze pod poprzednimi filmami i słuchajcie, do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa, pa!